Nie przeskoczyłem, nie przeskoczyłem. Ratuję się, mój drodzy, w ten sposób. Ratuję się tutaj, dobra. Wow! Cześć! Witajcie bardzo serdecznie w następnym odcinku w gierce Stumble Guys, a w dzisiejszym filmie zakręciłem, mój drodzy, 5 razy kołem, tylko że poza nagraniem i dostałem, mój drodzy, skin. Już wiecie jaki. Emoji Jutsu, ponieważ tak, mój drodzy, właśnie do gry zostały wprowadzone skiny mityczne. Są na razie dwa, czyli Emoji Jutsu oraz skin Hot Gloves Maklove. I ogólnie, mój drodzy, dzisiaj też będę miał tego Hot Gloves Maklowa, bo jest z nim pakiecik i dzisiaj go będę miał. Tylko że niestety poza nagrywką. I, mój drodzy, też na kategorie zostały podzielone emotki, czyli takie jak są skiny, to mamy też emotki, wszystko rzadkie, epickie i legendarne. Właśnie tak to zostało wszystko podzielone. No i ogólnie tak, wtedy się łatwiej tego szuka. I dzisiaj właśnie to, jak zachowuje się skin Emoji Jutsu na Block Dashu, jest totalną masakrą. Ale też bardzo fajnie się zachowuje na Block Dashu ten skin. I oczywiście mamy darmowe koło fortuny do zakręcenia, bo jest godzina 14:09, a zawsze o 14 mam koło fortuny i wtedy nagrywam odcinki, więc kręcimy i patrzcie, jakie tła w ogóle zostały pozmieniane. Mega tła zostały mega pozmieniane, mój drodzy. Serio, a my trafiamy 10 klejnotów. Zagramy sobie dzisiaj na legendarnym Block Dashu, bo mamy 29 klejnotów i oczywiście jeszcze jedno koło fortuny. Więc bardzo króciutka reklama mi się trafiła, więc, mój drodzy, kręcimy kołem szczęścia. Nie. No i jeden żeton. W ogóle wszystko, teraz całe Stumble Guys stało się mega realistyczne, a żetony mi są niepotrzebne, ponieważ, mój drodzy, ja już wszystko mam z tego epickiego koła, niczego mi nie brakuje. Nawet mam wszystkie specjale. No i, mój drodzy, teraz zagramy sobie właśnie na legendarnym Block Dashu. Zobaczymy, jak to jest. Wygrałem dwa razy na nim finał pod rząd. Poza nagrywaniem właśnie gramy teraz na legendarnym Block Dashu, więc widzimy się na gierce. Więc mamy, ja mega dawno, oprócz oczywiście na nagraniach, mega dawno nie grałem w legendarnego Block Dasha i zostały mi tylko dwie nagrody, aby odebrać złotego bananka. Turniej się kończy już jutro o 17, więc naprawdę słabo. I mam te kroki palm, co nagrywałem odcinek też o tym właśnie skinie arbuza. Więc naprawdę spoko. No nie, no co za gość! Nienawidzę tego gościa, co on mi... No i teraz straciłem moje klejnoty, no. A...
Dosłownie. No i zobaczcie, moi drodzy, na jakim poziomie tutaj jestem w tych właśnie turniejach. Ale straciłem moje całe klejnoty i nie stać mnie kompletnie na nic. A teraz specjalnie dla was otwieram epickiego jednego spina. I uwaga, co mi się trafi w epickim spinie. W sumie wszystko już mam, więc nie ma to znaczenia. Ale jeśli by się trafił na przykład specjal, czyli ten wyjątkowy niby skin, to by było naprawdę super. Jeszcze dwa spiny dla was, widzowie. Jeszcze dwa spiny dla was właśnie tutaj lecą i czy trafi się jakiś legenda lub specjal. Kolejny epic, czyli taki dinozaur. No i oczywiście, moi drodzy, lecimy z ostatnim spinem dla was. I jeżeli teraz by się trafił specjal, by było naprawdę w porządku. Było naprawdę blisko wyjątkowego specjala. W sumie ja już mam tu wszystko, ale jeżeli by się trafił... Dobra, ja jestem uzależniony od wydawania klejnotów i żetonów, więc jeszcze dwa spiny robię dla was. Bo chcę, żeby się duplikat specjala trafił, wtedy bym miał jeszcze więcej żetonów, które mi się nie są wcale potrzebne, więc jeszcze dwa takie zakręcenia, myślę sobie, pykniemy, bo naprawdę warto. I mamy na początek legendę duplikata, czyli Valkyrie. I uwaga, ostatnie zakręconko i mamy duplikata robota. Więc całkiem w porządku. I teraz, moi drodzy, też duplikaty dają mniej żetonów niż ogólnie dawały, bo na przykład epicki dawał po takie na przykład, no, epicki dawał po 15 żetonów, teraz daje po 10. Legendarny dawał po 30, teraz daje po 15. Więc masakra, mega dużo rzeczy tu się zmieniło. Jak nikt nie dołączy, to ja gram sam z botami. No chyba, że ktoś dołączy, no to nie, ale mam nadzieję, że ktoś by dołączył tutaj. W ogóle zobaczcie, jak ten skin mega śmiesznie wygląda, ten te takie emoji, takie emotki są tutaj. To jest taka emotka śmiania się, takiego jakby, a tu jest emotka bicia, w sensie pobicia, że jakby macie, no, pobitą twarz. U, ktoś dołączył, ktoś dołączył chyba, bo jest Dynamitron, więc tak, ktoś dołączył. Dobra. Ja próbuję tu też przenikać. Mam też takie kroki palm ogólnie właśnie z tego pakietu wakacyjnego z arbuza, który chyba się kończy za 4 dni, z tego co pamiętam, bo to jest taki wakacyjny właśnie pakiet, bardzo długi, to chyba najdłuższy pakiet do kupienia, jaki był właśnie w Stumble Guys. Dobra.
W ogóle te bloki też na Block Dashu się pozmieniały od tej aktualizacji. Te bloki się, słuchajcie, właśnie pozmieniały też. W sumie ja nie jestem przyzwyczajony do takich bloków, no ale taka aktualizacja serio, to jest chyba moja najlepsza aktualizacja w grze, jaka była. Jak mi teraz przeszkodził, ale dobra. Na szczęście uratowaliśmy się. Teraz się odbijam bez emotki, bo tutaj bez emotki to już umiem, bo się właśnie dzisiaj tego nauczyłem. Albo też tego. O! Ale wolę w sumie tamten chyba. O, nie, nie. Dobra. Żyję. Żyję, żyję. On też żyje, więc spoko. Zobaczcie, jak tutaj ładnie sobie bloczki niszczę i przeskakuję tutaj. Dobra, teraz boom. No kurde, nie przeskoczyłem. Nie przeskoczyłem. Ratuję się, mój drodzy, w ten sposób. Ratuję się tutaj, dobra. Wow, wow! Ale ten skin dowalił, nie? Ale ten skin teraz dowala. Ale jak ja to zrobiłem w ogóle? Ja nawet nie wiem, widzowie, jak ja to zrobiłem. Jak się fajnie uratowałem tutaj. Jak się fajnie uratowałem. Dobra, sobie skaczę. On jest trochę słabiutki, tak bym szczerze powiedział, w Block Dasha. On ma tylko 50 koronek, a ja mam 470 ileś. Już chyba 471 jakoś tak, bo ja jestem mega pro playerem Stumbla. Go. No nie. Dobra, on mi tutaj przejście zrobił. No, czemu on wpadł w lasery? Pewnie mu się ping zaciął. Zobaczcie, ile mi brakuje specjali do osiągnięcia celu, ale bym chciał mieć chociaż Bolta, nie? Bo Bolt jest mega dobry. No i tak. Teraz, moi drodzy, jeszcze raz sobie zagramy, to nasza ostatnia giereczka właśnie w Block Dasha. Zapraszam tych dwóch znajomych. No, zaproszę od razu wszystkich. Zapraszam wszystkich. Dobra, ktoś dołączył. Gramy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy właśnie na giereczce już na Block Dashu. No i lecimy, mamy falę pierwszą, więc całkiem spoko. Całkiem spoko opcja. Dobra, ale ja nie mam pojęcia, jak tam to zrobiłem. Dam tam ten moment na początku odcinka, żeby każdy wiedział. Bo niektórzy nie oglądają tego odcinka do końca. A muszą! Obowiązkowe jest zawsze u mnie oglądanie odcinków. Do końca. Dobra. Ło! Dobra. A już myślałem, że obaj zginiemy lub ja zginę, ale na szczęście jest cacy. Dobra. Ratuj się, dobra, przeskakujemy. W ogóle wiecie, że jak ten skin nie ma brzucha, Aha. Jak mój skin właśnie teraz aktualnie nie ma brzucha, to przez to jest cięższy do trafienia na mapkach nerfa. To nie, ja nie żartuję, słuchajcie, on serio jest mega cięższy do trafienia właśnie tutaj na mapkach nerfa.